Michael. Fucking burżuła. Widzisz, co tam jest? Wiesz, co tam jest?
Jesteś zarodkiem, jesteś
Je, je ne parle anglais. Rób fotę.
Michaelu, jak oceniasz?
No, lubię tego typu auta. Jak na panów tutaj stylizację i te autko, no to się prezentuje git. Dla mnie, dla mnie to nie jest odpowiednie auto, ale no dla panów na pewno tak, także o tak.
Oj, przepraszam za Michaela. On taki...
Tak mogę powiedzieć.
Nie no, to każdy ma swoją opinię, tak?
Tak, tak.
Jest, jest całkiem przyzwoite, o. Podoba się jak na takie, w takim stylu. O, deska rozdzielcza mi się podoba i kierownica.
Może inaczej zapytam.
I, i skóra.
No wy też macie fajne mopedy, nie?
Tak, my mamy świetne.
No takie, dwa na dziesięć, ale no.
Nie no, to tak wie pan.
Ale całkiem szybkie są.
No.
Ale pan jaki grubasek, lubi McDonalda pożreć pewnie. Poczekaj, bo mi to coś śmierdzi tu.
Dobrze. Co ci śmierdzi?
Nie wiem, jak się denerwuję, to wkładam ręce w kieszeń.
Masz kieszenie? No kurczę.
No, no to mam w tej marynarce, no przecież to jest od Louis Vuitton, no to czego tyś byś żądał?
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
My byśmy chcieli się zapisać
Dzień dobry.
A panowie, tak?
na kurs prawa jazdy.
Uuu,
Nie, nie
Przeprowadzają egzamin?
panowie jacy, panowie
Nie, nie, nie.
A,
jacy
Nie, nie, my na kurs.
Poczekamy.
eleganccy.
No my krytycy kulinarni, tak. Z Francji.
tak, tak.
Krytycy, aha.
A,
Właśnie jedną restaurację oceniliśmy, ale jeszcze Michelin nie zasłużyli niestety.
To panowie na to egzaminu nie, nie dadzą. Czy ja słyszałem, że ten Michelin to zostało stworzone, żeby opony sprzedawać tam.
Taki ramen podają dobry w pobliżu. A, tu?
Że niby ekskluzywne.
A.
No jak ekskluzywny, ja nie widzę.
z powietrzem premium jeszcze słyszę.
Przecież Michelin to opony produkuje.
Powietrzem premium, co pan
Kawałek gumy.
Ta, ta, no, z powietrzem premium.
opowie?
Co w tym jest ekskluzywnego? Kurwa, opony, kawałek gumy.
No, no właśnie, powietrze premium, no nie wiem.
Każdy głupi mógłby opony.
Ale powietrze premium to chyba to nie ma czegoś takiego, chyba.
No nie ma, no, Janków szukają, żeby reklama, reklama, reklama.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. No jak, jak się denerwuję, to ręce w kieszeń wkładam, kurwa. Ach.
Znaczy ja na przykład czystym
Spokojnie,
Nie, to chyba,
tlenem pompuję.
Michaelu, nie denerwuj się,
No
chyba,
będzie dobrze.
przepraszam za mój język wulgarny.
chyba wiecznie pan wkurwiony jest.
Panie Michaelu, Michael.
Nie, nie, tu zaśmierdziało mi po prostu od śmietnika chyba.
Michael.
A, mhm.
No, co, co Louis? Louis?
Mam, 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 mam dzwonić po tego, po kierownika?
Ale jak coś, panowie, żebyście nie myli, to nie jest Louis Vuitton, to jest Louis de Guise.
Louis de Guiz, jak coś.
Tak, de...
Louis de Guis.
Tak.
To tylko pozory takie sprawiacie.
Tak, tak.
No, tylko taki Louis, taki drugi Gucci, no ale to...
A te buty to Oxfordy, czy?
Ale to wie pan, mniejsza.
Nie, to te buty są na zamówienie akurat, te, te kolegi.
Na zamówienie.
Tak, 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 na zamówienie.
A marynarka...
Limitowana wersja, wie pan? To wszystko to jest limitowane.
Ta, limitowane.
Niestety już niedostępne, tak.
Specjalna edycja vintage.
Yy, że tak powiem, powiedzmy.
Przykłaczek, przepraszam.
Rozumiem.
Yy, w piątkę, w
Patrz, Louis, jak mi, patrz, jak mi
Chcielibyśmy się na
piątkę, w piątkę.
włosy na rękach urosły, ty.
lekcję zapisać.
O kurde, no.
Dobrze, a ile by panu to tak zajęło?
Widzisz?
Mniej więcej, ile minut?
No, no, nie stresuj się.
To chyba po ojcu.
Jest pan w
Najeżył się pan.
No ale to po ojcu, który
trakcie, dobrze, poczekamy na miejscu.
O, chyba jadę?
Do zobaczenia w takim
splajtował zresztą.
Nie, myślę.
razie.
Ale splajtował niestety. Bo się, puszczał się z kochanką, sprzątaczką i go na pieniądze zrobiła.
A co się stało?
Co?
O, co?
Ale co pani opowiada? Ja nie jestem żaden niemiły.
Dobra, ale co pani wyzywa?
Co pani od razu takim językiem tutaj niemiłym?
To ja pierdzielę, masakra.
Co to ma być? Ja nie wierzę w tych ludzi tutaj niektórych. Dobra, chodź Louis, bo tu jest i tak za dużo panów.
To są
I
Dobra, jasne.
krytycy kulinarni z gwiazdek Michelin.
wszystkich tutaj.
To
Co?
Dokładnie tak jak pan mówi.
są firmy, co opony sprzedają.
A tu nie, tu nie, tu nie ma. To, to nie restauracja.
Powietrze.
Ale babeczki są.
Ale babeczki są, kawka jest.
Babeczki? Ale jakie babeczki?
No tutaj normalnie wśród.
Takie jak pani, czy jakie babeczki?
No tam na stole.
Bo ja już nie rozumiem.
Nie, takie do jedzenia.
Przepraszam, mogę taką babeczkę tak na stole tutaj?
A, a nie ta, ale a nie takie pani. A, dobra, nie, nie.
Dobra, Michaelu, poczekajmy może na swoją kolej, tak?
Tak, proszę bardzo.
Dziękuję.
Na, na zewnątrz, bo za dużo ludzi tu jest.
Tak, ja idę na zewnątrz, no, no.
Tak.
Panowie jakiś biznesmeni?
Jeszcze nie, ale planujemy, tak.
Y, Można tak powiedzieć, ale tak, tak, tak.
O, garnitur to pierwszy, garnitur to pierwszy krok do sukcesu.
Możliwe, że pójdziemy w kierunek w kierunek eventów show biznesu, o.
O, dziękujemy bardzo.
Nie liczcie w kryminał, co nie?
Nie, proszę pana.
A, a, a nie.
Bo jest taka sprawa, jest taka sprawa.
W żadnym wypadku.
Tak, tak.
Słuchamy.
Panowie, mój adwokat znalazł lukę w prawie, która pozwala na, e, wiecie, pozwala na, na wydostanie, na wydostanie się z pierdla.
No.
Po prostu, pan, panowie, ja mam taką kartkę w portfelu, trzymam cały czas.
Mhm, tak.
A no i co, i, po, i co to tam to się przyda?
No, proszę pana, chodzi o to, że jak policjant chciał pana zamknąć za jakikolwiek czyn, pan mówi, że proszę pana,
A, no. To taką kartkę się ma, jak złota karta działa pewnie.
no dokładnie, dokładnie, proszę pana, i pan, pana wypuszczają od razu, mają pana po prostu w piździe potem.
A, a.
Oni po prostu nie wiedzą, co mają powiedzieć. Taka karta jest taka mocna, że masakra.
A to tu mają pi-, to, to tu mają, to tu mają pizdy
Takie, takie ultimatum, tak?
Dobry.
faceci?
Wy tu pracujecie?
Czemu mają mieć pizdy?
Dobra.
Nie, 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 dzień dobry.
No bo nie wiem, pan mówi, że w, mają w piździe, no to jak mają w piździe, to
Ej, chłopaki.
Michaelu, Michaelu, trochę kultury, trochę kultury, Michaelu.
chyba nie są dziewczynami. No ale no to pan powiedział, że...
No to mają, no to mają w chuju, może lepiej?
<laughs> A, a no, no to ta, no to to rozumiem.
No, jak mają w chuju czy w piździe, to niech mają.
Tak.
Wy tu pracujecie?
Nie.
Nie, tam pan jest,
Nie, nie.
Dobra.
pracuje.
My? No gdzie?
Michaelu, takie słownictwo.
Gdzie? No co? Ale jakie?
Mam taki dokument, mam jeden na sprzedaż.
<laughs> Czy pan teraz nam wciska kit?
<laughs>
Bo i myśli
No, pana mogę panu
Proszę pana,
pan, myśli pan, że jak
pokazać ten dokument.
Nie, ja widziałam, widziałam.
ubrani ładnie i bogaci, to będą pieniądze wydawać w błoto? Co pan sobie sądzi?
Proszę pana, dać panu ten dokument?
my tylko inwestujemy.
Ja nie, ale ja, ja wie pan, że ja jestem uczciwym obywatelem. Proszę mnie przede wszystkim tutaj nie pomawiać. Znaczy...
Ale proszę pana, to chodzi o, chodzi o zarobek, ja, ja tylko chcę dwa tysiące z tego.
A, a, no to dlaczego pan od razu nie mówi o zarobku?
Pan może po prostu komuś opchnąć drożej.
No chrzesz.
No mówię, że może pan to kupić ode mnie za dwa tysiące, bo ja nie potrzebuję tego. I pan może, może potem drożej sprzedać.
Proszę pan.
Louis, chce ci coś powiedzieć na ucho.
Nie, nie. Słucham, słucham, no.
Piuta.
<laughs> O, chyba tak.
I wie pan, znaczy no my tutaj się naradzamy z bratem, znaczy ojeju, z kolegą.
Kolego.
Nie.
Ale ci nie wyglądacie.
Nie.
No, co pan nie powie?
Może z innych ojców.
No takie, takie cappuccino by z was wyszło, obydwóch.
Z matek innych też.
Jak mnie nazwałeś?
Aha.
Mówię, że cappuccino by z was wyszło.
A, a, no tak.
A, no, no, la, latę, latę.
<laughs>
No.
No.
Wszystko wyjdzie. Jak się połączy dwóch facetów, to może wyjść cud.
Może nawet Oreo wyjść.
Tak, tak, dokładnie.
A, tu, a to nie tu, przepraszam, to nie tu ma. Nie, to nie to, to nie.
No to, czyli panowie nie chcą, tak? Mam szukać klienta po prostu na to.
Nie, no, na razie z prawem nie mamy problemów.
Proszę pana, pana od pana takie w tym momencie, że to jest nienormalne.
Ode, ode mnie? Od, od Luisa.
Nie od pana, od pana w niebieskim.
To, ej!
<laughs> Od, od Luisa? Ja myślałem, że to ode mnie pan mówi.
Tak od ciebie śmierdzi, kurwa, gównem, jak się nie zesrał.
To
Ej!
Zostaw pana, on cię chce zatrudnić w spokoju.
Louis!
Dobra, idziemy stąd, nie zatrudniam go nigdzie.
Louis, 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 Louis...
Już jesteś zwolniony, elo. Idziemy, chodź. Co?
Nie? A, a, a poczekaj.
<laughs> No nie.
Ale, ale co nie?
To kanapka, no.
Potem też śmierdzi. Dzisiaj też, jutro też, potem.
Człowieku, zarabiam grube miliony.
No dobra.
Ta!
To, mhm.
P, p.
Zamknij ryj.
Nie, nie słuchaj go.
Grube, grube miliony.
Nie słuchaj go. Nie słuchajcie go.
Dobra, jak zrobicie grube miliony, to ja się zatrudnię jako stand-uper u was.
Nie, ty już jesteś zwolniony, zanim się zatrudniłeś.
Dobra, wiesz co? Tyle, tyle naszej umowy.
Nie wiem.
Nie ma kontraktu.
No wiem, no dobra, powodzenia w takim razie.
Zero. Otworzę własny biznes, będę lepszy, zobaczysz, zobaczysz.
Dobra, dobra.
Będziemy się kłócić na rynku, czaisz? Czaisz mi to łaszcza, czy...
Nie będę się kłócił z tobą, bo ty
Piuta.
Ja się nie
Piuta, piuta.
szybciej znikniesz z tego rynku niż na niego wejdziesz.
kłócę.
Ty nie umiesz w biznesy.
Też się nawet nie pojawiłeś, jesteś, jesteś, jesteś zarodkiem, jesteś nikim na
Je, je ne
Ja...
razie. Czaisz, jesteś nikim.
parle anglais. Je ne parle.
Dobra, powiedz mi swoje imię, nazwisko, ja cię znajdę w internecie i cię znajdę.
Nie! Degus, Degus, de,
Znajdę cię, znajdę cię.
Luis de Guis.
Louis de Guzet, Louis de Guzet, pochodzący z rodziny, z której korzenie sięgają średniowiecza. Dokładnie czternastego lub piętnastego wieku.
No. Jego język też jest średniowieczny, jakiś kurwa nie, nienormalny.
No i no, no to, to akurat by się zgadzało, no ale to jakby w sensie
Dobra, wiecie panowie, co ja, ja stąd spadam, znikam.
e, jedziemy, musimy coś zrobić, nie możemy tak jeździć bez celu. A w banku możemy być bankierami? Ja nie będę pracował jak coś, od razu mówię.
A co ty myślisz, że ja będę pracował?
Ja nie będę, powiedziałem, nie będę, nie będę pracował w, w pracy fizycznej.
Nie, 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 nie.
Ja jestem głodny znowu. To mi się podoba ta restauracja. W ogóle chcę kiedyś pojechać do tej trzeciej restauracji, bo wiem, że tu jest jakaś, co nie? Panowie policjanci wiedzą, co dobre też, kurczę. To jest dobra kuchnia bardzo w tym miejscu.
Ten egzaminator twój, on mi mówił, czy ty jesteś jakiś upośledzony.
Wiesz, co mu powiem? Watefeon en coulé.
Aha, <laughs> wiadomo, wiadomo. Teraz, że się tak rozwalił, chłopie.
No bo wygodnie jest, no to co ci mam powiedzieć? Widzisz tam? Widzisz?
Majkę.
Widziałeś, co pokazywałem? Widziałeś, co tam jest?
Pokaż jeszcze raz, pokaż.
Słuchaj, pokażę ci, patrz. Patrz, widzisz, co tam jest? Wiesz, co tam jest?
No widzę alkohol.
No. Wiesz, nie, nie.
No, a co?
Patrz.
No.
Mucha na ścianie.
<laughs>
Widzisz? Nie może tak być.
Widzę.
Um,
To to na Michelin nie zasługuje.
Ale w sumie dobra, wybaczam, bo ten.
pięćdziesiąt.
Bo jest ciepło. Poprosimy do stolika, jeśli można, ja zapłacę.
Okej, można.
Ty idź już tam, Luis, usiądź, rozsiądź się.
Dobra.
I to sto czterdzieści będzie.
Tak. O, jeszcze, jeszcze raz, bo coś tutaj nie pykło z kartą. Spokojnie, Luis, mam tylko coś, coś...
Proszę.
A bo to gotówką, a, ka a kartą, kartą.
No, kartą.
A to, to nie. Muszę do bankomatu skoczyć zaraz, na momencik, bo tu nie...
Okej.
Moment. sto siedemdziesiąt miałem!
Nie no, to jesteś taki upośledzony.
sto siedemdziesiąt miałem. Rzuć te dolary, bo ja mam sto dwadzieścia wychodzi na to. A niech pani policzy sto dwadzieścia i gotówką jeszcze dopłacę.
Nie no, przepraszam, naprawdę, przepraszam.
Momencik, momencik. O, mówiłem, to nie sto siedemdziesiąt miałem, tylko sto dwadzieścia. To teraz daj mi gotówkę i będę miał dwadzieścia dolarów jeszcze. To kartą niech zapłaci kolega. <laughs> Jezu.
<laughs> No pięknie.
A ja mam siedem dolarów jeszcze.
<laughs> Nie no, dwudziestu to ja nie mam.
A ile masz?
<laughs> Ja mam dwanaście.
No to daj dwanaście, pani. No to
Ile jeszcze trzeba?
Dobra, już, już pan zje, po prostu ja zamykam.
dwanaście to... Nie, nie, no nie.
Ona chce się zamykać,
Do widzenia.
Do widzenia.
rozumiesz?
Przepraszam pana.
Jezu.
Dobra, jedziemy. Tego... A, dobra.
Co ty robisz, ty?
Jedziemy, uciekamy.
No chodź.
Uciekamy.
I chodź.
<laughs> Uciekamy.
Skoczymy z mostu.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Dawaj, cicho bądź, to najlepszy chłopie.
No nie, bo tam są pachołki.
Dawaj, dawaj.
Nie.
<laughs> Ja lecę.
Dobra, namówiłeś mnie, bo przeżyłeś.
<laughs> To wiedziałem, że tak będzie.
Jak przeżyłeś, to mogłem też skakać.
Ale jak ty byś umarł, a ja nie?
No to dlatego nie skakałem pierwszy, tak?
No ale jednak, gdybyś umarł,
Chciałem, chciałem sprawdzić, że ty najpierw jak coś.
no wiedziałem, że tak zrobisz.
Oj, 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 proszę się zatrzymać, proszę nie przejechać mi kolegi. Co to ma być, panie w żółtym?
Uuu, ale lampa mnie Lampa mnie psiknęła.
Co to ma być? Nie umie pani jeździć? No, piuta.
O. Da.
Piuta, piuta. Patrz, jak mnie wykręciło.
<laughs>
Patrz.
Patrz to. <laughs> Tyle śmiechu przez to, że, że ja jadę tak.
To, to od tego, to od tej wódki.
Proszę nie przejeżdżać mi kolegi.
To tu? Tu jest urząd?
No chyba tak, tak to wygląda.
Dobra, zapukajmy.
Nie mam pojęcia.
No chyba, że tak od razu. W końcu po czerwonym dywanie mogę znowu chodzić jak w Cannes.
No.
Nie, no nie wierzę. Ja... Dobra. Robimy fotę.
Dobra.
Rób fotę.
<laughs> No gdzie w urzędzie, debilu?
<laughs> Rób fotę.
Co ty robisz?
<laughs> Luis.
Co?
Luis.
Co?
Luju.
Co?
Luju.
Co? Luj, luju.
Nie mogę jechać. Rower mi się zepsuł. Rower mi się <laughs> zepsuł, no. No zobacz! Ścierwo. Luju. Zepsuty jest.
Czekaj, jest zepsuty fest.
Musimy gdzieś...
To jest niedaleko ta wypożyczalnia, dawaj.
O, chodź, chodź. Mam, mam naprawki.
Gdzie?
Mam, mam tą. W kieszeni mam klucze francuskie, daj.
No dawaj. <laughs> Nie będziesz sam szedł.
<laughs> Dzięki, tu są rowery po lewo, tu.
No.
<laughs>
Ja pierdolę, spokojnie.
Przejadą cię. No nie wiem, czy tak spokojnie, bo przez środek drogi przechodzimy.
<laughs> Za darmo. No na chipsy mnie nie stać. Ała! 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 Patrz jak mi noga, ała! Patrz, ała! Moja noga! Krzywo, ała, patrz, mam zwichniętą kostkę. Zobacz. Mam platfusa na nodze.
Gdzie? To tu, no. Chodź. O. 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 O.
<laughs> Halo, ty żyjesz?
Nie.
Dlaczego?
O. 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 O.
<laughs>
Jakiego chłopa mi zasadził.
Przepraszam. Halo, proszę państwa, przed wami nie kto inny, jak tylko Francuzi w R P
Właśnie. Louis de Guis.
oraz Michael fucking Bourgeois.